Aloha dziewczyny, cześć, witajcie na Stosunkowo, to ja Maxi, witam Was w odcinku specjalnym, ponieważ dzisiaj ogłaszam zwyciężczynię konkursu. Konkurs ogłosiłam jakiś czas temu na moim YouTubie, kiedy to w krótkim odcinku zapraszałam Was do przeczytania mojej książki. Jeżeli chcecie ją przeczytać, oczywiście dalej jest dla Was dostępna, możecie napisać mi maila albo zakupić książkę poprzez link, który znajduje się w opisie pod tym filmem. Dziewczyny, zacznę od tego, że dziękuję Wam niesamowicie za wszystkie maile, które do mnie napisałyście. Mam je tutaj przeczytane, z niektórych nawet robiłam notatki. Jesteście niesamowite, tematy są fantastyczne i świetne i nie ułatwiłyście mi wyboru. Było trudno, naprawdę było trudno. Wczoraj spędziłam z Wami cały wieczór, ale zwycięzca może być tylko jeden, więc zdecydowałam się, że zwyciężczynią tego konkursu będzie osóbka, która troszeczkę straciła nadzieję. Dziękuję Ci za to, że się otworzyłaś. Myślę, że nie jesteś osamotniona w tym temacie. Dziękuję Ci za zdjęcia notatek z mojej książki, notatek z moich kursów. Jest mi niesamowicie miło, kiedy czytam wiadomości od Was, które pokazują mi, że jesteście ze mną od dłuższego czasu i wspieracie moje działania. Także dzięki za to, że jesteście. Ponieważ jeszcze nie odpisałaś mi na mojego maila, a potrzebuję, słuchaj, Twój adres, żeby Mikołaj mógł dotrzeć na miejsce, także czekam na informację. Nie wiem, czy mogę zrobić Ci shoutout. Jeżeli odezwiesz się do mnie, to na pewno to nadrobimy. Natomiast kobiety, bez dłuższego wstępu zaczynamy temat, który wygrał konkurs świąteczny. Witaj, Maxi! Jako że jestem posiadaczką Twojej książki, chciałam zgłosić się do konkursu, o którym jakiś czas temu mówiłaś na jednym z filmów na YouTubie. Zastanawiam się, czy mój temat jest odpowiedni na Twój kanał, ale spróbuję. Mam 37 lat i zawsze byłam sama. Nigdy nie byłam w relacji innej niż platoniczna. Zastanawiam się, czy kiedykolwiek będę. Myślę, że może jest już dla mnie za późno. Nie, nie jestem ani ofiarą przemocy seksualnej, ani fizycznej czy psychicznej i nie jestem aseksualna. Uczucia zawsze odkładałam na bok, ważniejsza była nauka. Towarzyszył mi też brak pewności siebie, mały zasób środków finansowych. Praca nad sobą na przestrzeni lat przyniosła efekty i dzisiaj znam swoją wartość. Mam pracę, mieszkanie, ale jestem sama. Czy sądzisz, że istnieją ludzie, którzy nigdy nie zaznają miłości? Śledzę Twój kanał od 2 lat i mogę śmiało stwierdzić, że jestem dojrzałą emocjonalnie kobietą i nie oczekuję idealnego mężczyzny, bo żadna osoba nie jest idealna. To, czego oczekuję od partnera, myślę, że jestem w stanie dać mu. Czasami mam wrażenie, że gdybym była osobą bez wykształcenia, życie w kwestii uczuć byłoby łatwiejsze. Na swojej drodze spotykam emocjonalnych chłopców albo mężczyzn, którzy mają już żony.
Choć super dogaduję się z tymi ostatnimi, to mam świadomość, że zawsze byłabym tą drugą opcją i to nie jest to, czego ja potrzebuję. Maxi, czy sądzisz, że kiedykolwiek zaznam miłości? Nie, nie myślę o wielkim love z fajerwerkami. To byłoby albo toksyczne, albo nierealne. Mam na myśli taką, o której mówisz na kanale. Związku, w którym jest partnerstwo, szacunek, przyjaźń, lojalność. Czy sądzisz, że jeśli nigdy nie byłam w związku, to jest dla mnie szansa, że się w nim w ogóle odnajdę? W załączeniu przesyłam Ci fotki notatnika. Tasiemka, pomysł własny, zaraz Wam pokażę, dziewczyny. Jaki zrobiłam z Twojego kursu Zła Dziewczyna. Zawsze mówisz, że trzeba notować, więc notuję. I książki w formie druku będą z niej notatki. Dziękuję Ci za to, co robisz. Powiem tylko tyle, że dostałam też pozdrowienia z zaśnieżonego Krakowa, a Twoje imię na razie zostawimy między nami. Kobiety, myślę, że temat strachu przed tym, że nigdy nie znajdziemy miłości, w dodatku potęgowanego tym, że nigdy w związku tak naprawdę nie byłyśmy, mało tego, dodajmy do tego miksu, trafianie na nieodpowiednich mężczyzn, mamy na pewnym etapie wrażenie, że na pewno coś jest z nami nie tak i coś tutaj nie gra i może to nie jest dla mnie przeznaczone. Dziewczyny, zajmijmy się tym tematem, bo myślę, że na ten czas świąt to, czego nam naprawdę potrzeba, to trochę więcej wiary. Zacznijmy dzisiejszy temat od tego, że my w ogóle mamy tendencję do martwienia się i można powiedzieć w cudzysłowie, że lubimy się martwić. Kiedy mamy sytuację, nigdy nie byłam w związku, nigdy nie zaznałam miłości, no to martwimy się, czy w ogóle kiedyś zaznamy tej miłości. Ale kiedy już poznajemy partnera, kiedy jesteśmy po tej drugiej stronie, to martwimy się, czy aby na pewno ten partner to jest odpowiedni partner, czy ta miłość to będzie miłość na zawsze. Czy jest nam lepiej teraz, czy może było nam lepiej, jak byliśmy singielkami. Można powiedzieć, że w każdym stanie jest nam trochę niewygodnie. Singielce brakuje miłości, kobiecie w długiej relacji czasami brakuje wolności, poczucia swobody i takiego nawet mamy smaka, żeby przyjrzeć się, co jeszcze jest tam dostępne dla nas, czy na pewno to jest ten dobry wybór. Także jasne, mamy tendencję do martwienia się. Natomiast to jest jedno w ogóle z najbardziej powszechnych pytań, to, które mi zadałaś, czy znajdę miłość? Czy znajdę miłość w życiu? Czy będę mogła zaznać tego wielkiego szczęścia? Tak utożsamiamy miłość. Chciałabym tutaj też wrzucić takie drobne sprostowanie, bo dla ułatwienia mówimy znaleźć miłość. Ale miłość, tak jak każda inna emocja, jest doświadczana przez nas solo. Kiedy jesteśmy smutne, to czujemy to w sobie. Kiedy jesteśmy szczęśliwe, czujemy to w sobie. Miłość to też jest uczucie, które czujemy w sobie i które może się pojawić, uwaga, bez udziału osób trzecich. Nie musimy mieć partnera, żeby czuć emocje miłości. Może się nam przydarzyć, kiedy robimy coś, co naprawdę kochamy robić. Może nam się to przydarzyć, kiedy poświęcamy się dla innych ludzi, w jakiś sposób pomagamy ludziom, czy Bierzemy udziały w akcjach charytatywnych. Zatem od razu na początku umówmy się, że miłość jest emocją, którą możemy mieć w sobie. Siostrzaną emocją do miłości jest wdzięczność, więc jeżeli nie wiecie, jak poczuć miłość, to zacznijcie od wdzięczności. Wystarczy modlitwa dziękczynna każdego dnia, która już powoduje, że nasza uwaga z pokoju, w którym nie ma nic, z pustego pokoju, gdzie widzimy same braki i na nich się koncentrujemy, wtedy te braki wydają nam się jeszcze bardziej pękate i soczyste i wielkie i w ogóle nas przytłaczają, zjadają nas, do takiego stopnia, że w ogóle nie zauważamy tego wszystkiego, co mamy. Więc dziewczyny, naprawdę zachęcam Was do tego, żeby w grudniu, w miesiącu świątecznym, w miesiącu wyjątkowym, magicznym, zacząć właśnie taką modlitwę dziękczynną dorzucić do swojej rutyny. Dlaczego w ogóle o tym mówię? Dlatego, że zaraz przejdę do tej części, w której mówi, że przyciągasz mężów, a nie wolnych mężczyzn i przyciągasz nieodpowiednich mężczyzn, emocjonalnie niegotowych na relacje, więc oczywiście musimy porozmawiać o Twojej energii. Twoja energia to jest, słuchajcie, temat, który kiedy zrozumiemy, to mogłybyśmy w ogóle zrezygnować z oglądania większości filmów. Dlatego, że i tematy niemoralne, i tematy gierkowe, i tematy psychologiczne, naprawdę my tej wiedzy nie potrzebujemy. Gdybyśmy my miały w sobie energię szczęścia, spełnienia i dopuściłybyśmy do siebie też część kobiecej strony nas, bo często, szczególnie singielki, tak jak ty, jesteś od lat singielką. Ja też byłam singielką przez wiele, wiele lat. No, niepostrzeżenie wchodzimy w męską energię. Niepostrzeżenie stajemy się wojowniczkami 24/7. Niepostrzeżenie zaczynamy radzić sobie ze wszystkim. Wymieniamy żarówki w aucie, dajemy sobie po prostu radę, no jesteśmy kobietami, no kto jak nie my. Ale zaczynamy coraz rzadziej praktykować bycie kobietami, bycie w energii przyjmowania, dostawania, otrzymywania. Wydaje nam się to po czasie nawet dziwne, dzikie, czujemy się zobowiązane, czujemy się bardzo niekomfortowo, dostając cokolwiek od mężczyzny, czy kiedy mężczyzna proponuje nam pomoc, z automatu naturalnie mówimy, nie, spoko, dam sobie radę, co ty, poradzę sobie. To już jest naszą naturalną, jakby to jest naszą drugą naturą, kiedy jest to powtarzane przez wiele lat. Jeżeli jest mężczyzna, któremu frajdę sprawia, żeby mi pomóc, cudownie, biorę. Za każdym razem, kiedy mężczyzna chce zagadać, poflirtować, zażartować z tobą, nie odwracaj się, nie uciekaj od tego, to jest twoja praktyka. Jeżeli dziewczyny korzystacie z aplikacji randkowych, to nie jest kwestia, że musimy poznać tam męża, ale to jest idealna okazja do praktyki. Praktykujcie rozmowy z mężczyznami. Na jakie tematy rozmawiacie? Czy robicie ankiety? Czy to jest matematyczne? Gdzie pracowałeś, gdzie studiowałeś, czym się zajmujesz, a co po pracy? Czy mówimy dalej o pracy i cały czas siedzimy w tych tematach, które są ciężkie?
Bo zobaczcie, nasza kobieca energia to jest energia przepełniona frajdą, zabawą, relaksem, wakacje, masaż, chill out, inna tematyka, inny feeling. My mamy po rozmowie czuć się lekko, mamy się oderwać od tej rzeczywistości, a nie wchodzić jeszcze głębiej i głębiej w pracę i narzekać na temat cen, które wzrastają i jakie to mieszkania nie są teraz drogie i w Warszawie to tak poszło w górę i jajka takie drogie. Wiecie, o co chodzi, dziewczyny, to nie są te tematy. Więc jeżeli pozwolimy sobie na to, żeby dla własnej frajdy po prostu zapytać mężczyznę o coś filigrarnego, jakie plany na relaks w ten weekend? Założę się, że jesteś przemęczony tak jak ja w piątek. Piątek, dotrwaliśmy. No to co robimy jutro dla relaksu? Słuchajcie, to są proste rzeczy. Wystarczy je praktykować. Kolejne, co się w nas dzieje energetycznie, to jest desperacja. Często jak jesteśmy już bardzo długo singielkami, tracimy wiarę i nadzieję, to jesteśmy zdesperowane i chciałybyśmy, żeby zadziało się cokolwiek. Standardy nam spadają bardzo niziutko i tylko chcemy po prostu, żeby ktoś nas przytulił, żeby być dla kogoś nawet odrobinkę ważną. Desperacja jest oczywiście znowu na poziomie energetycznym bardzo, bardzo mało atrakcyjną energią, która będzie przyciągała brak, bo desperacja z braku przyciąga brak. Może być to mężczyzna, który ma żonę i który jest bardzo nieszczęśliwy w swojej relacji, bardzo nieszczęśliwy w swoim życiu. Więc on też czuje brak i z tego braku szuka czegoś na zewnątrz, co spowoduje, że będzie mu lżej, co go dowartościuje. I tutaj właśnie jest miejsce kochanek najczęściej. To są mężczyźni, którzy potrzebują jakiegoś elementu, którego im brakuje. Wynika to z braku. I teraz jeżeli Ty jesteś też, przyciąga Cię do takich mężczyzn i czujesz miętę przez rumianek, to to też jest informacja zwrotna. Dzisiaj bardzo dużo będę mówiła o energii, ponieważ od tego zależy całe nasze życie i to, kogo przyciągamy, i to, jak się ze sobą czujemy. Przerobiłyśmy już do tej pory energię kobiecą, energię desperacji. Ja będę dzisiaj mówiła w sposób rozbudowany, bo nie mam tak dużo informacji od Ciebie, więc zahaczę o bardzo dużo różnych zagadnień. I mamy również tą pewność siebie, która też na poziomie energetycznym przyciąga do nas ludzi, którzy czują do siebie i myślą o sobie w podobny sposób jak my. Więc kobietki, co zrobić, żeby poczuć tą miłość w sobie, żeby przyciągać ludzi, którzy nie mają tego braku, tylko też są wysyceni miłością i szczęściem, pewnością siebie i z takimi ludźmi można budować partnerskie relacje, o których mówisz. Trzeba poczuć tą miłość w sobie. I wracam do tego, o czym powiedziałam na początku. Tą miłość naprawdę możemy poczuć bez udziału osób trzecich. Właśnie oddając się temu, co kochamy. Nie wiem, jak wygląda Twój dzień, nie wiem, jak wygląda Twoje życie. Bardzo często, jak rozmawiam z Wami, to wiem, że oddajecie się pracy nie w 100%, tylko w 200%.
Polecam Wam, i to jest takie zadanie domowe ode mnie dla Was, dawno Wam nie polecałam niczego do obejrzenia, Co w duszy gra. Jest to bajka, angielski tytuł brzmi Soul, bajka o kocie i o pianiście. Obejrzyjcie tą bajkę, bo jest to bajka, która może zmienić Wasze życie. Na pewno dla mnie była jedną z bardziej przełomowych bajek, jakie kiedykolwiek oglądałam, bo ona zwraca uwagę na to, że w życiu to, jakie mamy wartości, to naprawdę może nas uczynić szczęśliwym lub nieszczęśliwym. Czasami nam się wydaje, że w życiu chodzi o to i celem jest kariera, praca, pieniądze, ale jesteśmy gdzieś wewnętrznie rozbite i nieszczęśliwe, a jednak nic nie zmieniamy i dalej podążamy tą samą ścieżką. Ja bardzo często rozmawiam z kobietami, które rzeczywiście całe życie podporządkowały pod pracę, jest im trudno ze względu na swoje okoliczności znaleźć partnerów. Pytanie, czy te priorytety są ustawione w zgodzie z tym, co jest tutaj? Czy ta praca rzeczywiście powinna dyktować całe nasze okoliczności życia? Czy tego tak naprawdę chcemy? Czego chcemy? A zatem wystarczy przyjrzeć się temu, jak wygląda moje życie od poniedziałku do niedzieli i rozpisać, co robię w każdy dzień, czarno na białym na kartce i zobaczyć, ile tak naprawdę czasu poświęcasz na coś, co sprawia, że czujesz, że żyjesz. Jeżeli kochasz tańczyć, jeżeli kochasz malować, czy robisz to? Ile razy spotykasz się z ludźmi, ile razy wychodzisz z domu? I tutaj przechodzę jakby do bardziej przyziemnego tematu. Ile razy masz szansę kogoś poznać? Prawdopodobieństwo. To jest, słuchajcie, krótka kalkulacja. Nie możecie siedzieć w domu narzekając, że nikogo nie możecie poznać. Musicie z tego domu wychodzić i musicie kreować, musicie, nie lubimy tego słowa, ale trzeba kreować okoliczności, w których możemy poznać ludzi. Zastanówcie się nad dwiema rzeczami, co jest w mojej kontroli, co jest poza moją kontrolą. Jeżeli w mojej kontroli jest to, że ja mogę wychodzić w różne miejsca i zamiast mieć kursy online, to mieć kursy z ludźmi, wyjść z domu, do szkoły języka obcego, wychodzę, poznaję ludzi, idę na meeting, jest propozycja, żeby pójść wspólnie na drinka, idę. Trochę na zasadzie filmu Yes Man, po prostu nie mogę odmawiać, mówię tak, nieważne czy mi się chce, czy mi się nie chce, dziewczyny, musimy się trochę rozkręcić, jeżeli za bardzo zasiedziałyśmy się w domu. Trzeba życiu mówić tak i trzeba wychodzić i trzeba tych kontaktów szukać. Dziewczyny, to jest jeden z największych przyczyn, jedna z największych przyczyn w ogóle depresyjności i jakby smutku naszego w dzisiejszych czasach to jest właśnie brak kontaktu z ludźmi. Słuchajcie, są aplikacje, żeby poznawać ludzi. Są, na przykład tutaj mamy aplikację Meetup. Wiem, że ta aplikacja też funkcjonuje w Belgii. Myślę, że może być dostępna w Polsce. To jest aplikacja, która nie dotyczy randkowania, tylko to są meetingi.
Degustacja wina tu i tu o takiej takiej godzinie. Ja sama wybieram się na tai chi w niedzielę z ludźmi, których w ogóle nie znam, w jakimś parku. Idę, bo chcę się otworzyć na ludzi. Nie mam tu ludzi, nie mam tu znajomych, więc słuchajcie, ja mam tą samą sytuację. I nie chcę wybrać siedzenia w domu i płaczu w poduszkę, tylko chcę wybrać życie. I chcę wybrać szansę. Tak, wiem, dzisiaj będzie maraton, ale chcę powiedzieć o dosłownie wszystkim, co mogłoby pomóc Tobie i wierzę w to, że wielu innym kobietom w odnalezieniu partnera, towarzysza w życiu. Przekonania. Dziewczyny, słyszymy to raz po raz. Wszyscy faceci to. Każdy facet. Nie ma dzisiaj już porządnych mężczyzn. To są wszystko przekonania powtarzane nam w kółko przez może babcie, ciotki, koleżanki. Słyszymy historie różnego typu, różnej maści i zaczynamy mieć taki system wiary. A wiecie, jak to jest? Cokolwiek wierzysz, staje się Twoją rzeczywistością. Trochę tak jest. Znowu przyciągamy to, w co wierzymy. Więc jeżeli Ty uwierzysz w to, że Ty już nigdy nie znajdziesz miłości, no to może być to samo sprawdzająca się przepowiednia. Słuchajcie, naprawdę coś w tym jest. Im dłużej żyję, tym częściej przekonuję się, a ostatnio miałam taki moment myśli mniej pozytywnych i zaczęłam przyciągać takie różne przypadki, które mi się, no nie za bardzo mi się podobały. Także <laughs> to mi się potwierdza na każdym kroku. Prawo przyciągania, jak najbardziej wierzę w to. Ja wierzę w to całym sercem, całą sobą. Więc kobiety, dlatego też na kanale ja Wam często powtarzam, są cudowni mężczyźni, są fantastyczni mężczyźni, są wspaniali mężczyźni, bo są. Bo są. I musimy w to uwierzyć i otworzyć się na to, że okej, 10 tysięcy historii jest takich, ale są szczęśliwe pary. Dlaczego na tym się nie możemy sfokusować, że są pary, które są w wieloletnich relacjach i świetnie się dogadują? Nie mówię o nierealistycznych oczekiwaniach. Mówię o tym, że jest partnerstwo, że jest szacunek, że jest wyrozumiałość, że jest wsparcie. I tutaj przychodzę do Twojego pytania, czy się odnajdziesz w ogóle w relacji, jeżeli całe życie jesteś singielką. Rzeczywiście bycie singielką różni się od stanu bycia w związku, w relacji. Natomiast to, na co chciałabym zwrócić Wam uwagę, to to, że zawsze wybierając partnera, najczęściej wybierając partnera, zwracamy uwagę na cechy osobiste. Jest inteligentny, jest wysoki, ma świetną pracę, skończone studia, ma już swoje mieszkanie, a jest taki młody, jest zaradny. Okej. Jest to w jakiś sposób na pewno determinującym czynnikiem, jeżeli chodzi o jego atrakcyjność w naszych oczach, prawda? Natomiast to, co determinuje, czy my będziemy w szczęśliwej, zdrowej relacji, to są umiejętności związkowe. Takimi umiejętnościami jest na przykład wysłuchanie partnera ze zrozumieniem. Wiecie, jak niewiele osób, rozmawiając na poważne tematy w relacjach, słucha partnera w celu zrozumienia partnera?
Nie. I musimy tutaj sobie też to przyznać, że bardzo często chcemy wperswadować partnerowi naszą wizję, naszą perspektywę, bo jesteśmy przekonane o tym, że mamy rację. Nie próbujemy zrozumieć siebie nawzajem, a jest to podstawą komunikacji. I słuchajcie, pary, które wzajemnie próbują siebie zrozumieć, błyskawicznie dochodzą do kompromisów. I problemy, zamiast zamiatać je pod dywan, są rozwiązywane i ja zrobię to dla Ciebie, a Ty zrobisz to dla mnie, Ty tu odpuścisz, a ja tu odpuszczę i jest okej. To jest najważniejsza tak naprawdę umiejętność związkowa. Kolejna umiejętność związkowa to jest wspieranie się nawzajem. Mówimy o tym w taki sposób, jakbyśmy zawsze były przekonane, że to robimy. Ale kiedy tylko nasz partner zaczyna mieć jakieś hobby, które nam się nie podoba, bo albo kobiety, albo wyjazdy, albo adrenalina, albo... No to już zaczyna być pod znakiem zapytania to nasze wsparcie. Traktujemy naszych mężczyzn czasami za bardzo, jakby byli naszymi dziećmi. Martwimy się o nich za bardzo, wchodzimy w energię mamy, albo próbujemy być ograniczające, bo jesteśmy gdzieś tam niepewne siebie i boimy się, że pozna kogoś w nowej szkole, albo na tych zajęciach będą naprawdę seksowne tancerki, a on akurat chce się uczyć tańca. Próbujemy na siłę dodać siebie do wszystkich zajęć, którym on się oddaje. Więc zobaczcie, że tak naprawdę wsparcie w praktyce jest wyzwaniem. I nie jest to łatwe, żeby wspierać partnera, który akurat dostał awans i musi wyjechać na pół roku. Jest nam to ciężko zrobić, więc nie jest to łatwa umiejętność, jak się przyjrzymy jej tak dokładnie, pod lupą, ale jest niesamowicie ważna w relacjach, bo trudno oczekiwać, żebyśmy byli razem 5, 10, 15, 20 lat i żeby żadna osoba nie wpadła na jakiś pomysł, który może być lekko kontrowersyjny albo zaskakujący dla partnera. To są te kółeczka, które Wam malowałam swego czasu w jednym z odcinków, gdzie pewna część się nachodzi, ale w pewnej części my jesteśmy dalej niezależni. I dopiero wtedy, kiedy oboje mamy poczucie, że my możemy się rozwijać, że nasz partner nie będzie smutny, sfrustrowany, zły, bo ja zdecydowałem się na to albo na tamto, to dopiero wtedy możemy mówić o zdrowej, szczęśliwej relacji, prawda? Kolejną umiejętnością związkową, która jest bardzo, bardzo ważna, to jest umiejętność przyjmowania i dawania. Część z nas tylko przyjmuje, część z nas chce tylko dawać i czuje się bardzo niekomfortowo przyjmując prezent. Więc dziewczyny, poprzez praktykę uczymy się przyjmować, ale jeżeli przyjmujemy, to nauczmy się też dawać. Możemy robić dokładnie to, co robi dla nas partner. Jeżeli partner przychodzi i przykrywa nas kocykiem, jak widzi, że mamy drzemkę popołudniową, to kiedy my widzimy, że on gdzieś tam drzemie, zróbmy to samo, uczmy się od niego, jeżeli jest to dla nas wyzwanie, jeżeli nigdy tego nie robiłyśmy. Ostatnią umiejętnością, o której chciałam powiedzieć, to jest umiejętność samoregulowania swoich emocji. Bardzo często wykorzystujemy naszego partnera właśnie do balansowania tego, co się w nas dzieje.
Przychodzimy do niego z lękami, przychodzimy do niego ze smutkiem, przychodzimy do niego z płaczem. Nie mówię, że nie możemy tego robić nigdy, ale jeżeli jest to w naszym codziennym harmonogramie i ta melodia jest grana za często, to w mężczyznę wchodzi frustracja. Mężczyzna ma swoje problemy, swoje zmartwienia, nie jest tak otwarty, więc nam o tym nie mówi, więc często zakładamy, że on tego nie ma, ale ma. I jeszcze na jego barki dochodzą nasze ataki paniki, lęki, traumy z dzieciństwa i strach, i bo on mnie nie kocha, bo mnie zostawi. Tego jest dużo. Wydajemy się wówczas osaczające, wydajemy się wówczas, wiecie, bardziej dzieckiem niż partnerką, co też zmienia atrakcję, zmienia intymność na przestrzeni czasu. Mężczyzna jest sfrustrowany, czuje się przytłoczony, odsuwa się od nas, więź emocjonalna się rozluźnia i czasami budzimy się w takim miejscu, w którym mężczyzna musi się z nami rozstać, bo nie wie, jak sobie z nami poradzić i nie czuje się komfortowo w relacji z nami. Gdy czujesz strach, lęk, napięcie, zamiast pójść do partnera, przytul, daj mi atencję, porozmawiaj ze mną. Cokolwiek partner nie robi, bo być może jest zajęty swoimi sprawami, być może robisz to w środku nocy, wybudzasz go, kiedy ten biedak już śpi. Dziewczyny, pójdźcie do swojego pokoju. Kartka, długopis, rozwalcie tą emocję. Co się we mnie pojawiło? Gdzie to jest zlokalizowane? Kiedy to poczułam po raz pierwszy? Czy to jest to, co się wydarzyło dzisiaj? Czy to może jest wersja małej Kasi, która miała 4 lata i poczuła teraz, jakiś trigger się pojawił i poczułam te same emocje. Słuchajcie, jeżeli stać Was na terapeutę, róbcie to w towarzystwie terapeuty. Jeżeli nie, są dzienniki, które możemy pisać, wypisywać z siebie emocje, możemy sublimować różne emocje, czyli ten smutek, strach, agresję, przekładać na coś produktywnego, możemy malować, biegać. Sposobów jest mnóstwo na to, żeby nauczyć się regulować swoje emocje. Zachęcam Was do tego. Więc odpowiadając na Twoje pytanie, czy Ty się odnajdziesz w relacji, jeżeli byłaś singielką tyle lat? Jeżeli weźmiesz pod uwagę te umiejętności, to będziesz genialną, rewelacyjną partnerką dla większości mężczyzn. Gwarantuję Ci to. Cała reszta jest do dotarcia. Na pewno proponuję Ci nie wskakiwać na głęboką wodę, co mam na myśli, nie wprowadzaj się do niego w przeciągu miesiąca czy dwóch. Słuchajcie, dziewczyny, ja słyszę bardzo dużo takich historii. Wrzuć się na luz. Początki są piękne. Czemu chcecie je skracać? Czemu chcecie sobie zabierać ten miesiąc miodowy, który może trwać pół roku albo 8 miesięcy i chcecie go zawęzić do 3? No bo tak jest, jak przyspieszamy tempo, no to się wypstrykamy z tego, co najlepsze za szybko. No i taka jest prawda. Więc nie róbcie tego sobie i polecam Ci, żebyś powolutku wprowadzała mężczyznę który Ci się spodoba i któremu Ty się spodobasz, do swojego życia, żeby to życie się przeplatało z jego życiem na spokojnie, powoli. Wtedy Ty będziesz mogła się przyzwyczaić do niego, on do Ciebie i cały proces powinien być dla Ciebie bardziej naturalny i przyjemny. Pamiętaj, umiejętności myślę, że gwarantują sukces. Przyjrzyj się nim, zamiast zastanawiać się nad tysiącem innych rzeczy, o których możesz teraz myśleć. Odnajdziesz się z odpowiednim partnerem, będzie Ci jak w niebie. Dzisiejszy temat, mam wrażenie, przerobiony od A do Z. Mam nadzieję, że jest w Tobie troszeczkę więcej wiary. Mam również nadzieję, że prezent ode mnie sprawi Ci dużo frajdy. Podsumowując, wychodź do ludzi, wrzucaj do swojej rutyny wszystko to, co spowoduje, że będziesz czuła się fantastycznie w swojej kobiecej energii. Praktykuj small talk, praktykuj flirt z mężczyznami. Znajdziesz dużo filmów na moim kanale, w których mówię, jak to robić, więc myślę, że najpiękniejsze przed Tobą. Zwróć uwagę na umiejętności randkowe, zwróć uwagę na to, czy bardziej koncentrujesz się na braku, czy bardziej koncentrujesz się na tym, co masz w życiu, więc modlitwa dziękczynna, dzienniki, jogi, medytacje, wszystko to, co pompuje w nas, słuchajcie, spokój, bo spokój jest źródłem najpiękniejszych emocji, jakie możemy mieć, najpiękniejszej energii, jaką możemy emanować. Spokój, wdzięczność i miłość. Więc pamiętaj, żeby robić też to, co kochasz. Myślę, że taka receptura wraz z zwiększeniem prawdopodobieństwa poznawania ludzi przyciągnie do Ciebie jak magnes odpowiedniego partnera. Także uszy do góry. Ja Ciebie ściskam serdecznie, dziękuję Ci jeszcze raz za tego maila i wszystkim Wam, dziewczyny, za wzięcie udziału w konkursie. Całuję, ściskam Was i zapraszam Was na kolejne odcinki.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.